Witam wszystkich bardzo serdecznie z Kościoła Adwentystów Dnia Siódmego w Gdańsku. Cieszę się, że po raz kolejny w tym tygodniu możemy sięgnąć do listu do Rzymian. Jest to przepiękny list, pełen wielu głębokich myśli. I dziś ponownie będziemy czytać z czternastego rozdziału, ale werset trzynasty tym razem. Pozwólcie, że odczytam. Przeto nie osądzajmy jedni drugich, ale raczej baczcie, aby nie dawać bratu powodu do upadku lub zgorszenia. Kolejny niesamowity fragment. Kolejny fragment, który ukazuje, do czego prowadzi osądzanie. Mówiliśmy wczoraj na temat tego, że osądzanie prowadzi nas do pogardzania innymi ludźmi. Natomiast tutaj apostoł Paweł dodaje jeszcze jedną cegiełkę. Mówi, nie osądzajmy innych. Dlaczego? Dlatego, że to prowadzi do zgorszenia. Nie powinniśmy gorszyć innych ludzi. Nie powinniśmy powodować ich upadku. Czym jest zgorszenie? Zgorszenie, innymi słowy, to jest wywarcie na kogoś demoralizującego wpływu. Spowodowanie, że ta osoba odejdzie od Boga, upadnie lub w jakiś sposób podupadnie w swoim życiu duchowym. I chociaż każdy z nas, myślę, że raz w życiu mógł zrobić coś głupiego, co źle wpłynęło na, na życie czy postawę innej osoby, to jednak najważniejsze jest to, aby takich sytuacji w naszym życiu było jak najmniej, a najlepiej, żeby wcale nie występowały. Co innego jest też, kiedy ktoś powoduje czyjeś zgorszenie w wyniku nieświadomości czy nieprzemyślenia pewnych rzeczy, a zupełnie co innego jest w momencie, w którym ktoś robi to świadomie, wyrachowanie i z premedytacją. Oczywiście obie te postawy są złe, obie są grzeszne. Jednak osoba, która robi to w pełni świadomie, racjonalnie, dobrowolnie staje się narzędziem diabelskim do zniszczenia drugiego człowieka. Czasami niekoniecznie naszą postawą, tak, czy, czy jakimiś czynami musimy powodować czyjeś zgorszenie lub upadek. Czasami wystarczy słowo.
Słowa potrafią niszczyć i ranić bardziej niż uderzenie, bardziej niż jakieś narzędzie, którym się możemy posługiwać. Dlatego, że słowa zapisują się w psychice i one mogą nas niszczyć jeszcze przez wiele lat po zerwaniu kontaktu, czy nawet śmierci osoby, która nas w jakiś sposób poniżyła. To jest coś strasznego. I ja osobiście znam takie osoby. Nie będę się posługiwał ich przykładami teraz tutaj, ja powiem tylko tak ogólnie, które dzisiaj nie są chrześcijanami, pomimo tego, że wyrastały w chrześcijańskiej rodzinie. Dlatego, że członkowie ich rodzin, rodzice, rodzeństwo, poprzez swoją postawę i naciski i bardzo takie niewłaściwe zwracanie się do tych ludzi spowodowali, że te osoby są dzisiaj niewierzące albo przeszły do kościołów, które niekoniecznie trzymają się biblijnej prawdy. W dzisiejszym dniu chciałbym bardzo prosić i zaapelować o to. Ja się wliczam do tego również, abyśmy zastanawiali się nad tym, co mówimy, co robimy. Dlatego, że świadomie bądź nieświadomie możemy wyrządzić komuś naprawdę bardzo potężną krzywdę. Czasami rodzice mogą powiedzieć coś, czy nauczyciele, czy ktoś z najbliższego otoczenia, powiedzieć, czy zrobić coś, co może zniszczyć życie drugiej osoby i to totalnie. A Pismo Święte mówi, że nie mamy być powodem upadku czy zgorszenia innej osoby. Ja osobiście nigdy nie chciałbym być odpowiedzialny i obarczony taką odpowiedzialnością. Modlę się do Boga o to, żebym nigdy nie był. Dlatego proszę Was również o to, abyście się modlili zarówno za mnie, żebym czy swoim życiem, czy swoim nauczaniem nigdy w życiu nie był zgorszeniem dla nikogo, ani też, żeby wśród naszych słuchaczy, czy wśród waszych rodzin, czy najbliższego otoczenia nie było takiej osoby, która czy to was zgorszy, czy będzie przez was zgorszona. To jest naprawdę straszliwa odpowiedzialność. Dlatego, że człowiek, który gorszy inne osoby, on zatraca dusze ludzkie. On uniemożliwia im zbawienie często w ten sposób.
Bardzo proszę, nie, nie bierzmy tego na swoje barki. Ważmy słowa, zastanawiajmy się nad tym, co robimy, żebyśmy później nie żałowali czegoś, czego nie da się odkręcić. Pomódlmy się. Panie Boże ukochany, każdy z tych tematów po prostu bardzo dotyka się mojego serca i, i czuję, że, że Ty przemawiasz poprzez swoje słowa. Panie kochany, tak bardzo chciałbym prosić Ciebie o to, abyś nie pozwolił i aby Duch Twój Święty nas przed tym powstrzymał. Żebyśmy, czy to poprzez jakieś swoje działania, czy poprzez słowa, postawę, którą zajmujemy, abyśmy odprowadzali innych ludzi od Ciebie, od przyjęcia Twojej prawdy. Czy to nasze dzieci, czy jakichś znajomych, czy członków rodziny. Boże, nie daj, abyśmy byli obarczeni taką odpowiedzialnością i mieli krew na swoich rękach. Abyśmy nie byli odpowiedzialni, Panie, za zatracenie dusz ludzkich. Bardzo prosimy Cię, Boże, o to, abyś wyczulił nas na to, abyśmy ważyli słowa, abyśmy dziesięć razy się zastanowili, zanim coś zrobimy. I abyśmy, Panie, tym, co mówimy właśnie, czy robimy, mogli pociągać ludzi do Ciebie, a nie ich od Ciebie odprowadzać. Oczyść, Panie, nas. Daj nam właściwe motywacje, daj nam właściwego ducha, abyśmy roztaczali pozytywny, zbawienny wpływ wśród ludzi, w których żyjemy. Bardzo o to prosimy w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Amen. Moi drodzy, to są trudne tematy, ja wiem. Mnie samemu nawet ciężko jest wypowiadać się na ten temat. Ale Słowo Boże jest bezkompromisowe. Ono nie pozostawia miejsca na nawet najdrobniejszy brud. Pan Bóg chce, abyśmy przed powtórnym przyjściem Jezusa Chrystusa pozwolili Mu na tyle zmienić swoje charaktery, żeby mógł znaleźć wiarę na ziemi, gdy przyjdzie. I tego nam życzę w dzisiejszym dniu i w każdym kolejnym, aby ten dzień był początkiem potężnych zmian, które pozwolimy, aby Pan Bóg wprowadził w naszym życiu. Widzimy się w kolejnych odcinkach, drodzy. Zachęcam do lajkowania, do subskrybowania i do komentowania naszych filmów. Trzymajcie się i do jutra. Cześć.